Namawiamy kobiety do pójścia na wybory przede wszystkim osiemnastego maja i namawiamy do tego, że kiedy już zdecydują się pójść na wybory, to żeby głosowały na Rafała Trzaskowskiego. Rozumiem, że was do udziału w wyborach nie trzeba namawiać, ale też bardzo byśmy chciały, żebyście stały się takimi naszymi ambasadorkami i żebyście przekonywały swoje koleżanki, sąsiadki, przyjaciółki, siostry, teściowe do tego, żeby zdecydowały się zagłosować na Rafała Trzaskowskiego i w ogóle pójść do wyborów, bo wiemy też, że są osoby, nie tylko kobiety, które mówią, a tam mój głos to nic nie znaczy, po co na te wybory chodzić, albo nie wiem na kogo głosować, wszyscy to są tacy sami. Więc bardzo nam zależy na tym, żeby frekwencja była duża i żeby też Rafał Trzaskowski zdobył jak najwięcej głosów już osiemnastego maja. I to, o czym opowiadamy, to jest to, dlaczego właśnie Rafał Trzaskowski w Pałacu Prezydenckim będzie naszym sojusznikiem, bo teraz oczywiście wszyscy kandydaci zwracają się do kobiet, bo też wiedzą, że bez naszych głosów nie da się wygrać wyborów i trzeba jakąś propozycję dla kobiet mieć. Tyle tylko, że jedynie Rafał Trzaskowski część z naszych postulatów, z którymi my od lat, czy to wychodziłyśmy na ulicę, czy walczyłyśmy w naszych miejscach pracy, czy dopominałyśmy się w naszym życiu osobistym, już zrealizował w Warszawie, będąc prezydentem miasta, będąc samorządowcem. Kiedy w dwa tysiące osiemnastym roku kandydował na prezydenta Warszawy, to pierwszym jego pakietem programowym był taki pakiet, który się nazywał Warszawa dla Kobiet. On był wymyślony wspólnie z kobietami, zresztą pierwszą, jedną z pierwszych decyzji Rafała w Warszawie było powołanie Rady Kobiet i pełnomocniczki do spraw kobiet. Tam się znalazły takie postulaty i obietnice jak bezpłatne żłobki dla wszystkich dzieci, których rodzice zdecydują się na taką formę opieki. Wtedy się wszyscy stukali w czoło i mówili, no dobra, dobra, wszyscy tam to obiecują, to jest problem od lat nierozwiązywalny. Wtedy w Warszawie między trzy a cztery tysiące dzieci oczekiwało w kolejce, zdążyły już wyrosnąć z tego wieku żłobkowego, a miejsca się nie znajdowały. No i rzeczywiście nie tylko w ciągu jednej kadencji, ale już po dwóch latach powstało tyle nowych żłobków, a tam, gdzie nie udało się wybudować żłobka, były wykupowane miejsca w żłobkach prywatnych, że, że każde dziecko do lat trzech znajduje miejsce w żłobku bezpłatnym, nie ma żadnych kolejek. Na tyle ten program był skuteczny i dobry, że teraz realizuje go rząd w ramach programu Aktywny Rodzic, Aktywny Maluch, Aktywnie w żłobku, bo to nie tylko są pieniądze na, dla rodziny, jeżeli mama wróci do pracy, ale również to są, miejsc, to są pieniądze na tworzenie nowych miejsc opieki nad dziećmi do lat trzech. Wiem, że w waszym województwie też takie miejsca są tworzone.
Powstają nagminnie, wszystko zależy oczywiście od samorządowców.
Tak.
Ale, ale jakby to jest program, to jest program teraz ogólnopolski. W, w ratuszu są dwie zastępczynie prezydenta i dwóch zastępców, więc mamy pełny parytet we władzach. Jakby Rafał współrządzi z kobietami, kobiety mają realny wpływ na to, co się dzieje. Zaczął od audytu w miejskich instytucjach, w jednostkach miejskich, spółkach miejskich, żeby sprawdzić, czy kobiety i mężczyźni na tych samych stanowiskach zarabiają dokładnie tyle samo pieniędzy. Tam, gdzie były nierówności, gdzie było niesprawiedliwie, zgadnijcie na czyją korzyść, te zarobki zostały wyrównane i na tych samych stanowiskach kobiety i mężczyźni zarabiają tyle samo pieniędzy. Ale też, słuchajcie, Instytut Zdrowia Kobiety, gdzie kobiety od nastolatki poprzez kobiety, które chcą zajść w ciążę, są w ciąży, opiekę okołoporodową, aż po zdrowie seniorek jest zapewnione w, w mieście. dwadzieścia pięć przedszkoli, piętnaście szkół, nowe przychodnie, wsparcie psychologiczne, wsparcie, całe łańcuchy pomocy dla kobiet, które doświadczają przemocy domowej. Wiemy, że to głównie kobiety i dzieci, choć nie tylko, rzecz jasna, doświadczają przemocy. To jest temat niezależnie od tego, czy jesteśmy w Augustowie, czy jesteśmy w Warszawie, czy jesteśmy we Wrocławiu, czy w Ornecie. Jakby przemoc domowa nie ma, nie, nie zależy od tego, w jakim, to, w jakim jesteśmy, w jakiej części Polski, w jakim mieście czy, czy na wsi. Więc te rzeczy on już zrealizował. I mówię to po pierwsze, żeby odkłamać to wszystko, o czym przez wiele lat było mówione w mediach, że Rafał Trzaskowski źle zarządza miastem, że, że nie potrafi ogarnąć się jako samorządowiec miasta i że jest nieskutecznym politykiem. Gdyby tak było, od razu wam powiem, to warszawianki i warszawiacy nie wybraliby go na drugą kadencję w pierwszej turze przeważającą większością głosów. Więc to jest miasto, które się pięknie rozwija, które się świetnie rozwija. My będziemy bardzo nieszczęśliwi, że taki prezydent nam odejdzie gdzieś do dużego pałacu, ale naprawdę yy, pokazał swoją skuteczność jako samorządowiec. I to nie chodzi o to, żeby mówić, że w Warszawie jest najlepiej na świecie i żeby się chwalić, tylko żeby pokazać, że mamy polityka, który jak coś obieca, to tego dotrzymuje, że rozumie postulaty kobiet, że współrządzi z kobietami i że yy, będzie takim samym sojusznikiem jako prezydent w dużym pałacu, jak jest sojusznikiem kobiet w zarządzanym przez siebie mieście. Więc
Wiecie, że Prawo i Sprawiedliwość zlikwidowało finansowanie in vitro i często dla, dla rodzin, które mierzyły się z mm, problemem dzietno, płodności, niepłodności, to była jedyna możliwość, by mieć dziecko. Rafał Trzaskowski bardzo dobrze to zrozumiał jako samorządowiec, też to wspierał w, u siebie.
u nas się urodziło dwa i pół tysiąca dzieci z in vitro.
Dwa i pół tysiąca dzieci w samej Warszawie. Więc zresztą Białystok też był takim miastem, które, które dźwignęło tą odpowiedzialność na siebie.
In vitro, tak. Mhm. Prekursorem.
Idąc dalej, jeśli chodzi o ciążę kobiet, wiemy, ja sama tego doświadczyłam, akurat mi się tak udało, że po trzydziestym piątym roku życia rodziłam i badania prenatalne dotyczyły tylko tych kobiet, które były już w tak zwanej grupie ryzyka. Teraz bez grup ryzyka wszystko, wszystkie kobiety mają prawo do bezpłatnych badań prenatalnych, dlatego żeby wiedzieć, czasem po prostu zwyczajnie wiedzieć, co się dzieje, jakie są uwarunkowania i czasem podjąć pewne decyzje. Jeśli chodzi o też jakby dalszą kontynuację, no, badania prenatalne, ale często okazuje się, że rodzimy wcześniej, mamy, jesteśmy mamami wcześniaków i wydłużyliśmy urlop dla rodziców wcześniaków, bo często okazywało się, że rodzice wracali z dzieckiem do domu i kończył się już urlop macierzyński, rodzicielski, a dziecko dalej było jakby nie, malutkie, niezaopiekowane, a, a potrzebowaliśmy jeszcze tego kontaktu, zanim wrócimy na rynek pracy. Fundusz alimentacyjny, który został z, podwojony, czyli mamy dwa razy większą kwotę z pięciuset złotych do tysiąca złotych. No to często też dotykało matek właśnie samodzielnie wychowujących dzieci, duży problem ze ściągalnością, no ale, ale ten fundusz musiał być urealniony, bo to chodzi rzeczywiście o to, żeby urealnić te kwoty. No, no wiemy, co można za pięćset złotych w tej chwili. Niestety no to, to, to ta inflacja, która miała miejsce za rządów Prawa i Sprawiedliwości, pewne piętno odcisnęła na, na budżetach domowych. Więc musimy pamiętać też, że wybierając prezydenta, wybieramy też pierwszą damę. My zapomniałyśmy o tym, bo przez dziesięć lat pierwsza dama milczała. Nic się nie działo, nie mówiła o niczym, nie stawała po niczyjej stronie, nie prowadziła żadnej działalności, która by mogła wesprzeć jakiekolwiek środowisko. E, nie stanęła przy nauczycielach, kiedy mieli problemy.
Tak, nauczycielka, nie?
Nie stanęła, tak, a sama jest nauczycielką. Nie stanęła za kobietami, kiedy te głośno mówiły o tym, czego oczekują od państwa polskiego, jakiej opieki, co im się nie podoba.
Nie mogła. Nie stanęła w obronie bitych, kopanych kobiet przez strajki.
Tak, wtedy naprawdę prześladowanych
No.
Parasolki, nie?
wręcz, bo, bo no, wychodziłyśmy na ulicę, wiemy, z czym to się wiązało.
Tak.
Nie chcę już wspominać, bo dla, no, dla mnie czasami były to jakieś takie dramatyczne sytuacje. Także e, pierwsza dama to jest naprawdę bardzo, pamiętamy pierwsze damy i możemy się z nimi nie zgadzać, możemy być ich zwolenniczkami lub nie, ale pamiętamy Aleksandrę Kwaśniewską, Annę Komorowską, e, o Boże,
Jolantę.
Aleksandra.
no, Jolantę Kwaśniewską, tak, Aleksandrę tylko pamiętamy, Annę Komorowską czy, czy Marię Kaczyńską. To były jednak kobiety bardzo zaangażowane w życie społeczne, w życie kobiet, opowiadały się za pewnymi swoimi wartościami, postulatami, było je widać. I myśmy przez dziesięć lat zapomniały o tym, że ta pierwsza dama naprawdę pełni ważną rolę, a Małgorzata Trzaskowska to jest osoba od lat zaangażowana w bardzo różne działania sprzyjające prawom kobiet i będzie naszym głosem w pałacu.
Oprócz Rafała będzie tym dodatkowym bodźcem do tego, by działać na rzecz poprawy i wyrównania naszych szans.
I, i tutaj podam kilka powodów, które sama wierzę i które po prostu no, mnie gdzieś tam motywują do tego, żeby, żeby zrobić wszystko, żebyśmy już mogły mówić od drugiego czerwca, że mamy prezydenta, który jest po stronie kobiet. I bo, bo też oczywiście przecież nie jesteśmy głuche, jeździmy, rozmawiamy, słuchamy. Cały czas spotyk- nasza praca w ogóle polega na tym, że jesteśmy wśród ludzi, spotykamy się z ludźmi, z kobietami, z mężczyznami, z ludźmi z dużych miast, z małych miasteczek. Ja przynajmniej tak sobie na samym początku mojej tej drogi poselskiej wyobraziłam ten mój, to moje sprawowanie mandatu i cały czas tak to wygląda, że ja ciągle gdzieś jeżdżę. I no jakby słyszymy, że jest kilka rzeczy, na które czekamy, szczególnie właśnie jako kobiety, tak? I też właśnie chociażby wychodząc w dwudziestym roku szłyśmy po nasze prawa, po, po nasze prawo do aborcji i tak dalej. I ja mam takie głębokie przekonanie, że właśnie musi się zmienić prezydent, żeby to też zmotywowało tych konserwatywnych polityków w Sejmie, żeby oni też, bo nie ma lepszego referendum, bo jak słyszymy od trzeciej drogi, a referendum, referendum, to nie ma lepszego referendum niż jedenaście milionów ludzi, wyobraźcie sobie, a może i więcej, które oddają głos na y, kandydata, który stoi po stronie kobiet, który od samego początku stał po stronie kobiet, który nie zmieniał zdania, nie kluczył. To też jest taki bardzo niefajny fake news, który jest rozpowszechniany, że Rafał zmienił w czymś zdanie. Nie. On i wspierał kobiety za czasów rządu PiSu i wspiera je teraz i nie waha się i mówi, że jest za czymś tam, ale, ale aborcja jest okej i tak dalej, a właściwie to nie mam zdania. I no nie robi tego, to inni kandydaci to robią, tak? Więc tutaj nie ma żadnych w ogóle i ja czuję to, że czasem właśnie tym konserwatywnym politykom też trzeba utrzeć nosa. I taka wygrana Rafała Trzaskowskiego, który naprawdę jakby wie, rozumie, że kobiety trzeba traktować na równi z mężczyznami. To właśnie nie chodzi tak jak Alicja.
A ja ze swojej strony, bo moje koleżanki już tak bardzo dużo argumentów przekazały, że na pewno już właściwie jesteśmy przekonane i mamy argumenty, żeby przekazać je dalej. Ale oprócz tego mamy jeszcze coś takiego jak arena międzynarodowa, polityka zagraniczna. I tutaj Rafał Trzaskowski jest jedynym, idealnym, bardzo dobrym kandydatem. To jest wytrawny polityk, to jest człowiek, który od lat, od lat pracował i w tej chwili w samorządach, wcześniej reprezentował nas w Parlamencie Europejskim i robił to doskonale. To jest człowiek obyty, to jest człowiek inteligentny, znający wiele języków obcych, gdzie porozumiewanie się nie sprawi mu najmniejszego problemu.
I to jest człowiek, który jest zrównoważony, to jest doskonały dyplomata i to jest człowiek, który będzie nas na pewno godnie reprezentował. Na pewno nie będzie sytuacji, gdzie będzie musiał czekać kilka godzin gdzieś tam w jakimś korytarzu, przemieszczając się, po to, żeby ktoś poświęcił mu dwie minuty czasu. To jest